W Świebodzinie powstaje strefa płatnego parkowania, która obejmie ścisłe centrum miasta.
Decyzja odnośnie wprowadzenia tych, tych, tych zasad odpłatności za parkowanie została podjęta jeszcze w poprzedniej kadencji. To, że ona rusza od pierwszego czerwca, jest jakby skutkiem tych zapisów w, w uchwałach. No, słyszymy liczne głosy mieszkańców, różne wątpliwości. Stąd też propozycja nasza jest taka, aby uruchomić tą strefę, aby przez pół roku bacznie przyglądać się temu, jak ona funkcjonuje i ewentualnie za pół, przez ten okres pół roku zbierać też właśnie opinie mieszkańców, głosy mieszkańców i, i po tym czasie wrócimy jakby do rozmów, być może pewne uwagi czy też nasze spostrzeżenia będą musiały znaleźć odbicie w jakichś zmianach w, w uchwałach. Od pierwszego czerwca mieszkańcy mają obowiązek już uiszczać opłaty za korzystanie z parkingów. Umówieni jesteśmy z operatorem tej strefy, że przez ten pierwszy tydzień będą panowie kontrolerzy troszeczkę przymykać oko i ewentualnie też instruować kierowców, w jaki sposób te, tych opłat można dokonać. Natomiast, natomiast zgodnie z prawem od pierwszego czerwca parkingi są płatne, w takim dużym skrócie.
Strefa płatnego parkowania obejmuje trzysta pięćdziesiąt sześć miejsc parkingowych. dwadzieścia trzy miejsca są przeznaczone dla osób z niepełnosprawnością. Osoby te mogą parkować nieodpłatnie na wyznaczonych miejscach, posiadając kartę parkingową. Pojazdy elektryczne w strefie płatnego parkowania będą zwolnione z opłat. W strefie płatnego parkowania będzie można uiszczać opłaty w parkomatach, które są rozmieszczone i ich lokalizację można znaleźć na stronie Urzędu Miasta Świebodzin oraz w Biuletynie Informacji Publicznej, a także na stronie facebookowej Urzędu Gminy. Będą uruchomione również dwie aplikacje do uiszczania opłat. Będzie to aplikacja Flowbird oraz aplikacja City Park Aplikacja. trzeciego czerwca uruchomione zostanie biuro obsługi strefy płatnego parkowania. Będzie się ono mieściło przy Alei Jana Pawła drugiego dwadzieścia trzy przez jeden A. Będzie można tam załatwić sprawy takie jak wykupienie karty abonamentowej mieszkańca, karty abonamentowej dla przedsiębiorców oraz będzie można tam uiścić opłaty dodatkowe związane z brakiem posiadania prawa do parkowania. W sensie takim, że ktoś nie będzie miał wykupionego bile-, biletu parkingowego lub przekroczy czas parkowania.
No wiele osób i miejscowych, i również przyjezdnych skarży się, że nie ma możliwości zaparkowania w centrum miasta. A jeżeli te możliwości są, to są bardzo trudne, trzeba dużo czasu spędzić na, na szukaniu wolnego miejsca. Chcielibyśmy, aby, aby dzięki wprowadzonym opłatom Mieszkańcy no, z taką większą rozwagą korzystali z, z parkingów faktycznie wtedy, kiedy jest to też dla nich konieczne.
Pół godziny postoju będzie kosztowało pięćdziesiąt groszy, godzina dwa złote. Parkingi będą płatne w dni robocze w godzinach od siódmej do siedemnastej.